Cześć!
Siema.
Witamy Was ponownie z Wedkarz.pro. Dzisiaj kołowrotki Robinsona. Mamy tutaj model Power Feeder. Karol, co powiesz o mniejszym rozmiarze kołowrotka?
Zaczniemy od tego, że kołowrotki są uzbrojone w 6 łożysk, 5 plus 1 oporowe oraz ich siła hamulca to 8 kg. Model, który ja mam w ręku, jest to 4000, jego waga 347 gram. Praca, no jak sami widzicie, powiedziałbym bardzo płynna, aczkolwiek troszeczkę go słychać, nie będziemy się tutaj oszukiwać. Kołowrotki również są uzbrojone w pierścień zabezpieczający, jest tutaj pod spodem może mało widoczny, aczkolwiek dzięki niemu nie wplącze nam się żyłka pod szpulę.
Tak jest. Generalnie no co, mniejszy model kołowrotka, średnio ciężki feeder i piker, tak?
A ten większy?
Duży kołowrotek, tak jak widzicie na mojej dłoni, to już jest naprawdę konkretna maszyna. Ciężki rzeczny feeder, jakieś koszyczki 100 gram, ponad 100 gram, ewentualnie jakaś metoda w rozmiarze XL, tak? Czyli duże karpie, duże podajniki. Kołowrotki wyposażone w dwa klipsy, większy model również ma 6 łożysk, 5 kulkowych i jedno oporowe. Kołowrotek wyposażony w przekładnię ślimakową. Całkiem przyjemnie kręci, może nie chodzi aż tak bardzo delikatnie, ale naprawdę to są takie maszyny wykonane z mocnych materiałów do łowienia w bardzo ciężkich warunkach, tak? Hamulec tutaj w tym modelu ma moc 10 kg, przełożenie bodajże to jest chyba 5 do 1, 5 2 1, tak?
Dokładnie.
Waga 432 gramy, no i pojemność szpuli to jest 200 metrów żyłki 0,35, także szpula już jest taka naprawdę głęboka.
Pamiętajcie o tym oczywiście, że również te kołowrotki mają gwarancję 5-letnią, więc przez ten czas nie musicie się martwić, co się z nimi stanie.
Jeśli ten kołowrotek nie przypadł Wam do gustu, spójrzcie również na serię kołowrotków Method Master oraz Feeder Fun. A my teraz żegnamy się z Wami.
Cześć!